Dzień dobry, zagrałem w Call of Duty Modern Warfare dwa z dwa tysiące dziewiątego roku po wielu latach od premiery. Dlaczego nie w remaster, który wypuściło Activision jakiś czas temu? Dlatego, że na Steamie odświeżonej wersji po prostu nie ma. Czemu? Nie pytajcie. Activision. Pewnie nie chcieli dzielić się kasą ze Steamem, więc umieścili to w Battle kropka necie. Nie podoba mi się coś takiego, więc olałem ten ich Battle kropka net i zagrałem w oryginał z dwa tysiące dziewiątego roku. A więc przechodząc do rzeczy, nie będę opowiadać za bardzo o fabule, bo nie wciągnęła mnie ona za bardzo. Ja o tej fabule powiem tylko tyle, że jest ona po prostu w porządku. Z pewnymi wydarzeniami, które oczywiście mogą zaskoczyć, ale też nie będzie to na tyle, że będziesz, wiesz, zbierać nagle szczękę z podłogi i mówić: o Jezu, jaki to był niesamowity zwrot akcji, bo aż tak to nie. Wydarzenia z tego koda to przede wszystkim wojna współczesna, za którą ja nie przepadam, bo wolę jednak trochę wolniejsze tempo i klimaty drugiej wojny, ale wiadomo, ileż można też wałkować w kółko i ten sam temat o drugiej wojnie światowej. Więc dobrze, że takie urozmaicenie seria ma, aczkolwiek jednak ona mocniej przeważa, bo gier o drugiej wojnie światowej seria Call of Duty nie ma jakoś mega dużo, ale jak już jakieś są, to są to mega perełki. Patrz Call of Duty dwa lub World at War. Widać, że Modern Warfare dwa jest bardziej pod multiplayer i powtórzę się jeszcze raz, nie lubię, nie przepadam za tymi najnowszymi kodami, jeśli chodzi o multi. To mocno nie dla mnie. Ale skoro już zagrałem, no to wypadałoby coś o tym powiedzieć. Otóż głównie interesowała mnie kampania, zresztą jak zwykle, a ta spisuje się naprawdę całkiem dobrze. Szczególnie zapada w pamięć jedna misja, która wywołała na tamten czas wiele kontrowersji tego, że to nieładne i że po co pokazywać takie sceny i jeszcze dawać kontrolę graczowi nad taką misją. Chodzi oczywiście o rzeź, którą się robi na lotnisku. Jest to atak terrorystyczny, w którym możemy, ale nie musimy zabijać cywili na lotnisku. Są dwie ścieżki, albo przykładasz do tego ręce, albo nie. Ja postanowiłem, że będę strzelać. Zresztą to nie ma w sumie znaczenia, czy strzelam, czy nie. I tak trzeba później strzelać, bo trzeba się bronić i przed policją, i przed wojskiem. W każdym razie przed uruchomieniem się misji mamy możliwość wybrać, czy chcemy w ogóle taką misję rozgrywać, czy też ją pominąć. Bo wiecie, ktoś może być zbyt, nie wiem, urażony albo nie popierać tego i tamtego i nie chce strzelać w grze i brać w tym czynny udział. Spoko, w takim razie ja się zapytam, to po chuj kupiłeś Call of Duty? Po jaki chuj grasz w tę grę, skoro uraża cię i dotyka gra o strzelaniu? Nie wiem, ile osób i kto konkretnie się spłakał przy tej misji i zaczął nagle narzekać, że to przesada i że powinno się to cenzurować, ale chyba wydaje mi się, że nie powinien grać w takie gry wideo, skoro taka misja jest dla niego problemem i przeszkodą. Z tego co pamiętam, była ta misja ocenzurowana w różnych krajach, ale w jaki sposób to już w sumie opowiem przy innej okazji w innym filmie. No dobrze, ale przejdźmy może do kampanii, która jest gwoździem programu.
Otóż mamy trzy akty, a te akty są z kolei podzielone na inne mniejsze misje. I powiem, że kurczę, zaskoczyła mnie ta różnorodność i sposób przedstawienia tej fabuły, jak i samych konfliktów, ponieważ nie wcielamy się tutaj w jednego wojaka, a w przynajmniej czterech wojaków, o ile dobrze pamiętam. Ważne jest natomiast to, jak gra skacze po różnych lokacjach, bo raz działamy w innej części świata, by chwilę potem wrzucić nas do zupełnie innego i nowego miejsca oddalonego o tysiące kilometrów. Bardzo mi się to podobało. Oczywiście to nie tak, że widzę tę grę pierwszy raz, bo ogrywałem to kiedyś dawno na P S trzy, ale to było już dawno, dawno temu, że no zapomniałem. Miejscówki, do których trafiamy w kampanii, są do dziś naprawdę bardzo fajne. Mapy zimowe w Rosji, brazylijskie fawele, bardzo cieplejsze tereny, czyli Afganistan, Stany Zjednoczone, jest też dużo terenów zielonych lub miejskich, więc przy tym składam naprawdę rączki do braw, bo cała ta gra jest wypchana zawartością po brzegi, a lokacje są zaprojektowane naprawdę z pomysłem, bo zawsze coś przykuwa oko. Najważniejsze jednak jest strzelanie, a w tej odsłonie nie mogło być inaczej. Strzelanie jest nadal świetne, a co najlepsze, ono nawet dziś jest odpowiednio dobre. Nie ma się co za bardzo do czego przyczepić, może jedynie trochę do odrzutu poszczególnych broni, ale w dużej większości jest tak, jak powinno być. A ludzie w multi na pewno byli zadowoleni z takiego strzelania. Wybór broni w tym kodzie również jest naprawdę imponujący. Masę interesujących pukawek. Od pistolety aż po strzelby, uziki, karabiny snajperskie, karabiny maszynowe, S M G, wyrzutnie rakiet. No tego jest po prostu tak dużo, że robi wrażenie. A jakby zliczyć te wszystkie bronie, to spokojnie jest ich kilkadziesiąt. W dodatku każda z tych broni wygląda naprawdę świetnie. Mimo że gra jest z dwa tysiące dziewiątego roku, to jest na tych broniach naprawdę dużo detalu. Tak samo jest zresztą z przeładowaniem czy animacją. Ona jest taka, jak powinna być i zawsze coś przykuje tutaj uwagę. Na przykład jakiś trzęsący się element, który sobie dynda przy lufie podczas strzelania. W remasterze widziałem to i wygląda to jeszcze lepiej. W dodatku te tekstury są o wiele bardziej ostrzejsze. Świetnie to wygląda, ale to jest Call of Duty i no przyzwyczaiło nas to już do tego. Broni, jak już mówiłem, jest naprawdę dużo, ale miałem też okazję strzelać na przykład z podwójnych uzików, więc no nie tylko ilość robi wrażenie, ale też bawienie się w podwójne strzelanie z tej samej broni. Nie wiem, czy tylko z uzikami tak jest i czy na przykład można robić tak z innymi broniami, na przykład ze zwykłymi pistoletami, bo no nie miałem okazji, żeby spróbować, ale jeżeli tak jest, to naprawdę super. Powiedzmy sobie chwilę o optymalizacji. Otóż wszystko z tym kodem było w porządku. Zawsze mi to chodziło tak jak trzeba, wszystko płynnie. Ale niestety u mnie wystąpił stuttering i było czuć podczas przechodzenia tej gry, że mam takie ledwo co zauważalne mikro przycięcia co jakiś czas. Nie wiem, na ile to jest wina gry, a na ile sprzętu, ale wspominam o tym, bo przy innych grach, które są bardziej wymagające, no nie miałem z tym problemu, a przy tym kodzie już jak najbardziej tak. Co do ustawień graficznych, to wszystko oczywiście na maksa ustawiłem, bo no inaczej być nie mogło. Oczywiście widać, że to już leciwa gra i sprzed piętnastu lat, ale nadal do dzisiaj daje radę. Pewnie są jakieś mody na polepszenie jeszcze tej grafiki, ale no ja bardziej preferuję grać w gry bez ulepszaczy, cieni, światła, ogólnie wizualnych elementów. Ta gra w ogóle ma całkiem dużo jakichś takich elementów na mapie, które normalnie potrafią latać po wybuchu granatu lub strzeleniu w coś. Jakieś pudła kartonowe albo inne elementy, które mogą gdzieś tam latać w ferworze walki. Rzut granatem w tej grze w porównaniu chociażby do takiego Koda dwa z dwa tysiące piątego roku jest lekko opóźniony i to naprawdę widać. Bo wojak nie rzuca nim natychmiast, jak to było właśnie w kodzie drugim, tylko z takim lekkim opóźnieniem, że musiałem się chwilę przyzwyczaić do takiego rzucania. Oczywiście są też flesze, które dezorientują przeciwników i to też jest taka fajna zabawka do ułatwienia sobie rozgrywki. Ja podczas kampanii grałem na standardowo normalnym poziomie trudności, a wybieramy go w momencie, w którym mamy do zrobienia samouczek w grze, czyli strzelamy z broni do tarcz, a następnie mamy potem tor przeszkód i trzeba zrobić go w jak najkrótszym czasie. Podczas tego krótkiego segmentu wybieramy broń, a następnie przebiegamy krótką trasę. Strzelamy do tarcz, które przypominają wrogich żołnierzy, ale też cywili, więc trzeba uważać, w co się strzela, bo liczy się to do końcowego wyniku. Gdy się już uporamy z torem przeszkód, jest wyliczany czas i ewentualne kary za postrzelenie cywila. Wtedy możemy spróbować jeszcze raz lub od razu już wybrać poziom trudności. Co ciekawe, gra ocenia mniej więcej, jaki poziom ciężkości jest odpowiedni dla ciebie. W moim przypadku wyszło, że to ten przedostatni, czyli trudny, ale mimo wszystko wolałem jednak normalny. Leczenie w tej grze jest tym, co jest w Call of Duty dwa lub innych odsłonach, czyli samo regenerujące się życie z biegiem czasu, bez używania apteczek czy czegokolwiek innego. W tych nowszych odsłonach, które są bardziej szybsze, sprawdza się to bardzo dobrze, gdyż są one nastawione bardziej jednak na multi. W kampanii dla pojedynczego gracza oprócz naprawdę fajnych miejscówek jest też całkiem dużo różnorodnych zadań. Na przykład wyważamy drzwi, w spowolnionym tempie staramy się załatwić wszystkich wrogów, co jest naprawdę bardzo fajne. Rozwalamy wrogie śmigłowce przy pomocy najnowszych wyrzutni rakiet, które po namierzeniu automatycznie lecą w wycelowany pojazd. Możemy też korzystać ze zrzutu za pomocą słynnej walizki, bo kojarzę to dosłownie z prawie każdej części Call of Duty. Także zadania naprawdę są i to naprawdę fajne. W większości są one ciekawe, na przykład misja po cichu podczas przemierzania zimowego terenu podczas zamieci. W tej odsłonie Call of Duty jest też dużo oskryptowanych akcji, które przybrały na sile, bo jest tego naprawdę bardzo dużo. Jak chociażby fajnie zrealizowane uciekanie po dachach faweli, albo ucieczka na skuterach śnieżnych. I takich scen jest tu naprawdę bardzo dużo. Przynajmniej ja tak uważam, bo dla mnie liczy się jednak bardziej czysty gameplay. Na szczęście gra dała mi pograć i nie było tego jeszcze na tyle dużo, żeby powiedzieć, kurczę, ta gra była, nie wiem, jak film interaktywny albo coś takiego. Także skrypty są umiejscowione tam, gdzie trzeba i nie wyczuwa się tu nadmiernej przesady. Były też fajne urozmaicenia, bo przez jakiś czas prowadzimy tutaj pojazdy, na przykład samochód, ale to tylko przez chwilę. Natomiast dłużej prowadzimy łódkę, ponton, motorówkę czy cokolwiek to jest. I fajnie, bardzo fajnie, szkoda tylko, że no kampania jest do grania na raz, albo na powrót po kilku latach. Jedynie co zapamiętałem z tego koda z fabuły to Zwrot akcji oraz końcowe misje, które uważam, że no nie były jakieś trudne na normalu, co najwyżej zginąłem kilka razy, bo czegoś nie załapałem od razu, albo po prostu mnie zabijano przez zbyt mocne nacieranie. Ale umówmy się, kampania Koda w momencie, gdzie Activision odkryło, że multi to żyła złota i wydawanie co roku Koda jest dla nich i dla nas graczy takim, można powiedzieć, samouczkiem, żeby w większości zapoznać się z mechanikami gry, ze sterowaniem, które swoją drogą jest standardowo dobrze przypisane, ze sprzętem, który mamy do dyspozycji, a jest tego trochę, ze strzelaniem i wszelkimi innymi rzeczami, które oferuje ten tytuł. Call of Duty Modern Warfare dwa to po prostu dobra gra, bądź nawet bardzo dobra gra. Oceny tej gry to w większości dziewięć lub dziesięć, ale dla mnie to akurat gra na dziewięć albo dziesięć na dziesięć akurat nie jest. Po zagraniu w to teraz po wielu latach powiem, że to naprawdę taka bardzo dobra gra, takie max osiem na dziesięć, ale tylko i wyłącznie ze względu na kampanię i zawartości dla pojedynczego gracza. Bez wliczania multi, ponieważ w multi nie grałem i nie mam o nim pojęcia. A i jeszcze zapomniałbym, jest w singlu możliwa do wyświetlenia mapa pod tabem i można sprawdzić, gdzie kto jest, jeśli chodzi o wrogów, ale no umówmy się, no nie korzystałem z tego za dużo, bo to jest bardziej do multi, a nie do singla. Zapisywanie w tej grze jest wykonywane automatycznie przez grę, więc wszelkie zapisywanie gry ręcznie tutaj nie występuje, bo nawet nie ma potrzeby, żeby było tutaj coś takiego w takiej formie. Od lat już mamy w grach coś takiego jak automatyczne zapisywanie w konkretnych etapach gry i tutaj właśnie tak jest. Nie w każdej grze, ale w takiej serii jak Call of Duty jest to normą i raczej nie ma szans, żeby wróciło kiedyś takie ręczne zapisywanie pod F pięć czy nie wiem, pod jakimkolwiek innym klawiszem. Ale wiadomo, po co to jest. Kampania nie jest ciężka, w dodatku jest regenerowanie życia automatycznie, więc to jeden z powodów, dlaczego to tak wygląda. Jednak najbardziej co mi się spodobało w tym kodzie to to, że kampania tutaj to nie wszystko, co daje się w cenie osiemdziesięciu pięciu złotych. Bo oprócz multi, który no nie wiem czy działa do dziś, bo nie sprawdzałem, są jeszcze inne tryby gry bądź aktywności. Na przykład po ukończeniu gry mamy możliwość wejścia do muzeum, które swoją drogą było naprawdę zajebistym pomysłem, bo możemy sobie wejść do takiego muzeum i obejrzeć wszystkie dosłownie modele żołnierzy czy też sprzętu. Jest to wszystko bardzo fajnie, wszystko wyeksponowane. Każda jednostka ma swoje miejsce czy też ściankę, na której możemy wszystko zobaczyć i przyjrzeć się tym modelom z bliska. Prosiło się tutaj o coś jeszcze więcej, a nie tylko podziwianie tych żołnierzy, ale też o możliwość ich zabicia. I taka opcja jest. Twórcy tutaj nie zawiedli i od razu wyprzedzili jakieś pytania w stylu dlaczego tutaj tego nie ma i tak dalej. Także fajnie, że można tutaj podejść sobie do guzika i uruchomić walkę jeden na wszystkich, bo każdy oddział jest wrogo nastawiony do nas i możemy sprawdzić dosłownie każdą broń w tym muzeum i się trochę z tym pobawić. Oprócz muzeum mamy jeszcze jedną rzecz, do której warto moim zdaniem zerknąć, mianowicie tryb Special Ops, w którym mamy do zdobycia sześćdziesiąt dziewięć gwiazdek za różne wyzwania na różnych mapach z różnymi celami i zadaniami do wykonania. I było to naprawdę momentami ciekawsze od samej kampanii. Co prawda nie ukończyłem wszystkich misji na potrzeby tego filmu, ale robię sobie je do teraz, starając się uzyskać wszystkie gwiazdki. Naprawdę zajebista sprawa.
Takich rzeczy brakowało mi właśnie w starych pierwszych kodach, szczególnie jedynce i dwójce w drugiej wojnie światowej, bo z takimi zadaniami jak Special Ops kupno takiej gry za osiemdziesiąt pięć zeta byłby troszkę bardziej przekonujący. Niestety jednak takich trybów w kodzie dwa nie było. Szkoda, bo naprawdę takimi właśnie zadaniami albo wyzwaniami na zdobycie czegoś i odblokowywanie jakichś dodatkowych broni można by było wydłużyć ten czas o dodatkowe kilka godzin. Także kampania fajna, spoko, ale no te misje były jednak momentami bardziej ciekawsze, bo były intensywniejsze i bardziej wymagające. Udźwiękowienie również jest dobrą stroną tej gry, bo szczegółów w różnych efektach jest naprawdę mnóstwo i widać i słychać, że wszystko jest tutaj na swoim miejscu. Wiecie co wam powiem? Że nawet ciężko mi się przyczepić do tej gry, ponieważ tak bardzo szybko ją kończyłem, bo w około trzy i pół godziny. Nie dostrzegałem też żadnych jakichś błędów czy bugów, bo zwyczajnie przebiegałem przez tę grę, ale bawiłem się naprawdę rewelacyjnie. Czy mogło być lepiej? Nie wiem, bo ja nie lubię takich gier, wiecie, o współczesnym strzelaniu, a tym bardziej jakieś takie kosmiczne science fiction i tego typu rzeczy. Zwyczajnie mi te klimaty nie siadają. Oczywiście znajdą się wyjątki, ale tych wyjątków jest dosyć mało, bo muszą mnie czymś wyjątkowym i dobrym kupić. Wiecie, jakąś ciekawszą wizją lub ciekawszym gameplayem. Dobrze, wszystko fajnie, super, ale czy warto tę grę kupić dla samej kampanii, tego muzeum i specjalnych misji? Tak, ale nie za osiemdziesiąt pięć zeta. Jak będzie na promce za połowę tej ceny, to spoko, bo tej zawartości jest tutaj naprawdę dużo i można wycisnąć za takie czterdzieści dwa zeta znacznie więcej. W przeciwieństwie do takiego Koda dwa, który niestety no nie ma w sobie czegoś takiego jak misje specjalne albo jakieś wyzwania. Traktuję te kody jako takie gry, do których wbijam na jedną nockę i kończę na jedno przejście. Nie zawsze, bo czasami mi się odechciewa i robię sobie przerwę, ale no nie w przypadku tego koda. Tempo kampanii jest spoko, zawsze się coś dzieje, akcja jest intensywna, mnóstwo broni, mnóstwo ciekawych miejscówek, które są naprawdę dobrze dobrane i odpowiednio zaprojektowane, świetne strzelanie, nie czuć tutaj powtarzalności w zadaniach, no po prostu to bardzo dobra gra. Nie bez powodu zgarnęła ta gra mnóstwo różnych nagród. O minusach ciężko mi coś powiedzieć, bo jedynie do czego można się przyczepić, to do tego, że grafika w niektórych miejscach na innym planie może być nieco mniej szczegółowa i wykonana gorzej, wstawiając gorszej jakości tekstury, ale tak to jest wszystko od początku do końca naprawdę mega dobre. Sama opowieść o tych wojakach i tych akcjach, w których bierzemy udział, jest też okej, aczkolwiek przyznam się szczerze, że od trzeciej albo czwartej misji po prostu to pomijałem i miałem w to wyjebane. Wiecie, te wstępniaki do misji, bo i tak bym nic nie stracił, a na sam koniec i tak wszystko kumałem, o co chodzi, kto jest z tym złym i o co tam chodzi dokładnie. Oczywiście jak ktoś jest wielkim fanem Koda i chce wszystko wiedzieć, to wyciągnie z tego wszystko, co chce, ale nie jest konieczne oglądanie tych odpraw przed misją, żeby połapać się, o co chodzi w tej historii. Tak więc warto w to zagrać? Tak, jak najbardziej warto w to zagrać, ale za połowę tej ceny. Jest jeszcze remaster, ale no na Battle kropka necie i ja na przykład odpuściłem i zagrałem w oryginał. Ale jeżeli cena tego remastera jest przyzwoita, To spróbujcie jak najbardziej. Być może ja też spróbuję, ale to pewnie za rok albo za kilka lat. Teraz bardziej patrzę w kierunku Medal of Honor, ewentualnie remastera Call of Duty cztery Modern Warfare. Dzięki za poprzednie fajne przyjęcie filmu o Call of Duty dwa. Mam nadzieję, że ten film również wam się spodobał i spędziliście miło czas. Zapraszam na mojego Facebooka, link w opisie pod filmem i do następnego razu w kolejnych filmach. Cześć!